Spodobało się, ale to jeszcze nie koniec. Zapraszamy na kabarecik w wykonaniu dwóch uroczych pań.
Zapraszam. Będzie zabawa. <laughs> Poszłabym se na jakiś dancing po tańcówkę albo po prostu do sanatorium. A tak to nie, cały czas tylko do pracy, do pracy i do pracy. I tak do 67 roku życia. Dobrze, że już mam 69 lat. Ale co do urzędu pocztowego, to tym młodym nie oddam. Te młode to teraz do niczego się nie nadają. Takie mele peteryszki z klanu. Ludzie, jestem taka zmęczona, po prostu wykończona. Jest 5 po ósmej, a czuję się, jakby było 15 po. O masz, o masz, jeszcze poczty nie otworzyłam, a już się kolejka zrobiła. Jeszcze na koniec przyszła kolejna. No, Franca. Ludzie, no ja nie wiem, może poczty dzisiaj w ogóle nie otworzę? Przecież ja kawy nie piłam.
A dzień dobry, panie Krysiu.
O, dzień dobry, pani Halinko, przepraszam. Co tam u pani słychać?
A nic, tak zaszło. Patrzę, kolejki nie ma, to myślę, wejdę. A właśnie, co się stało? Bo wczoraj pani w ośrodku zdrowia nie było.
Chora byłam.
A popatrz, a ja całe miasto przeszedłem. Patrzę, klepsydry nie ma. To po co ja te znicze kupowałam?
W końcu się przydadzą.
A co się stało, proszę powiedzieć?
To ja może od początku, bo wyobraź sobie, kochaniutka, że ja na poczcie pracuję i od tej pieczątki, co tu tak stawiam, to mi się na ręku tutaj zrobiło takie, że ojej, ojej.
To od ciśnienia.
Od ciśnienia?
No, od ciśnienia. Ja sobie wczoraj mierzyłam, miałam 1400 hektopaskali.
1400! Niskie?
No, niskie. Musiałem czekać, aż stary wróci z roboty i mi podniesie.
No ale pani kochana, doradź co najpierw tę rękę, bo mi się takie zrobiło, że ojej, ojej.
Musi pani nogi w doniczkach trzymać.
Nogi w doniczkach?
Nogi w doniczkach, przysypać ziemią. W pani wieku już trzeba się przyzwyczajać i wszystko wyciągnie, jak nogą odjął.
O, to ja najpierw muszę to wypróbować na swoim starym. Całego go przysypię.
Bo ja muszę pani coś innego powiedzieć.
No co pani powie? Poważnie? Takie słowa do pani rzec? No jestem oburzona. No jak tak w ogóle można? No pod jakim warunkiem? Dlaczego?
To może teraz ja. Muszę się pani pochwalić, że my z moim mężem Wieśkiem będziemy do Londynu lecieć.
O, do Londynu, no to sobie po górach pochodzicie.
No, może uda się papieża spotkać. To Madryt, tu Hiszpania, tu się ludzie bawią. Nie wiem, czy będzie czas na zwiedzanie, bo na wesele lecimy.
Czyje?
No synka.
To pani synek się już żeni? Z kim?
Kobietą.
No to zdrowo, to zdrowo, powiem pani, teraz trzeba uważać, trzeba uważać. Teraz tyle chłopów zabawy się przebiera.
Jakie to siano trzeba mieć w głowie. Ja bym tak nie mogła, bo to jest Sodoma i Gomora. Wstyd!
Co szybciej, co?
Co szybciej? Co? Co?
Gdzie się śpieszysz jeden z drugim? Pytam się, gdzie się śpieszysz? Jeszcze tutaj będę 8 godzin siedziała.
A ja 7, bo dzisiaj wyjątkowo wcześnie muszę wyjść.
Zobacz pani, co przez chama zrobiłam. Okienko marmurowe wyrwałam.
Siadaj pani, ty się nie denerwuj. Zobacz, to te młode najgorsze. Młode są najgorsze.
Ja powiem pani inaczej. Te młode najgorsze.
No pani inaczej powiedziała. No dobra, to te moje sprawy.
Tak jest. Ale pani kochana, co my będziemy daleko iść i szukać? No popatrz na tego pierwszego w kolejce, na tego czarnego Aryjczyka. No jak on wygląda, no. Włosy czarne, oczy piwne, w ramionach dobrze zbudowany. No widać, że silny. Tego to bym obsłużyła.
Ja tu muszę się pani przyznać, że ja dopiero trzeciego widzę.
I bardzo dobrze, bo na drugiego nie ma co patrzeć. Jeszcze krawat mu wystaje. A który ten trzeci?
A to ten, co przed Żydem stoi, pejsy do góry postawił, myśli, że go nie poznam.
A zobacz na tego w pomarańczowym. Jaki fajny Kubuś Puchatek.
No, za dynię się przebrał, na Halloween idzie.
Co? Nażarło się miodku?
Ta, na żaro, nawpierdzielało. Jeszcze mu słoiki z kieszeni wystają.
Myśli, że w kolejce do ula stoi.
Trudno się dziwić. Dwie takie osy przy kasie.
Ja widziałam, jak go jak zawalec na drodze robił.
Jest, jest, rondo jakby, nie wiem, Krzysia mało.
Tam Krzysia, całego chyba lumpa. A propos lumpa.
Żarło, żarło i zdechło.
Ja powiem pani króciutko, króciutko pani powiem. Ja jestem kobieta wierząca, ale jak na takiego patrzę, to jestem za in vitro.
Ja ten na tych klubach piłkarskich się nie znam, a masz pani rację. Tak, proszę, nie ma co się denerwować. No dobra, to te moje sprawy.
Patrz, Kubuś nie wytrzymał.
No trudno się dziwić, 10 minut nie jadł. A wyobraź sobie pani teraz taką sytuację. Jedziesz sobie samochodem po drodze i nagle wybiega ci Kubuś taki i co dalej?
Odbije się od samochodu i biegnie dalej.
No właśnie, a samochód do kasacji.
I co? I wytłumacz PZU. Co powiesz? Kubusia potrąciłam? No dobra, kochaniutka, nie będziemy miażdżyć młodego. No weź mi tu wypełnij, bo okularów dzisiaj nie wzięłam.
A ja wzięłam, ale bez szybek.
I jeszcze potrzebuję do samolotu takie rajstopy z klinem.
O, mam świetne podkolanówki z klinem.
O, mogą być. To sobie mocniej naciągnę.